Istnieje pewna dziwna prawda, którą wielu mężczyzn zupełnie pomija. Kobiety nie patrzą na ciebie wyłącznie oczami. Nie słuchają cię tylko uszami. One wyczuwają coś więcej, coś, co wymyka się zmysłom. To, co nazywamy kobiecą intuicją, niezwykłą wrażliwością, która przez tysiące lat ewolucji pozwalała im rozpoznawać, czy ktoś jest bezpieczny, czy można mu zaufać. I właśnie ta intuicja staje się lustrem, odbijającym to, co naprawdę dzieje się w twoim wnętrzu. Carl Jung powtarzał, że człowiek nie istnieje wyłącznie na poziomie świadomości. Każdy z nas emanuje niewidzialnym polem, które wyrasta z nieświadomości. Dlatego zdarza się, że przy niektórych osobach od razu czujemy spokój, a przy innych niepokój, choć nie wypowiedzieli jeszcze ani jednego słowa. Kiedy mężczyzna zaczyna chronić swoją energię życiową, kiedy nie rozprasza jej w krótkotrwałych przyjemnościach, lecz zachowuje i przekształca, zachodzi subtelna przemiana. Na początku nikt jej nie dostrzega, ale z czasem ta energia zaczyna się gromadzić, tworzy aurę, której nie da się pomylić z niczym innym. To tak jakby w twoim wnętrzu powstawał ukryty zbiornik wody. Cichy, głęboki, coraz pełniejszy. I właśnie ta cisza, ta głębia sprawia, że twoja obecność staje się jak niewidzialne schronienie. Kobieta czuje instynktownie, że przy tobie może odetchnąć głębiej, że przy tobie jest bezpieczna. I nie ma to nic wspólnego ani z wyglądem, ani z pieniędzmi. To nie kwestia tego, co pokazujesz na zewnątrz, ale tego, co emanuje z ciebie w milczeniu. Przypomnij sobie sytuację, gdy weszłeś do zatłoczonego pomieszczenia. Czasem nagle czujesz się przyciągany do kogoś, kto wcale nie jest głośny ani nachalny, a jednak jego obecność uspokaja. To właśnie to zjawisko Jung nazywał atmosferą psychiczną. Kobiety wyczuwają je wyjątkowo mocno. Ich intuicja działa jak radar, który szuka bezpiecznej przystani. A kiedy mężczyzna chroni swoją energię, ten radar natychmiast odbiera sygnał, nawet jeśli on sam jeszcze nie powiedział ani jednego słowa. Jung podkreślał też, że libido, energia życia, to nie jedynie pragnienie cielesne. To paliwo dla psychiki i dla duszy. Gdy nie zostaje zmarnowane, przemienia się w siłę stabilną. Nie w ogień, który wybucha gwałtownie i gaśnie, ale w żar, który tli się długo i odgrzewa wszystko wokół. Taki mężczyzna nie musi już udowadniać swojej wartości głośnym śmiechem, pustymi gestami czy opowieściami o chwilowych zwycięstwach. On nie musi krzyczeć. Jego cisza mówi za niego. I kobieta, bardziej niż ktokolwiek inny, od razu wychwytuje ten sygnał.
Różnica między mężczyzną, który rozprasza energię, a tym, który ją zachowuje, jest wyraźna. To jak różnica między świecą a żarem. Świeca płonie jasno, lecz szybko gaśnie. Żar natomiast, choć nie oślepia, potrafi dawać ciepło przez długi czas. A kiedy trzeba, może znów wybuchnąć wielkim płomieniem. Kobiety tego nie analizują. One to czują. Po prostu wiedzą, że przy takim mężczyźnie można się odprężyć. I właśnie ten spokój, a nie spektakularne popisy, rodzi prawdziwe i trwałe przyciąganie. Carl Jung nazwał to procesem indywiduacji, momentem, w którym człowiek stopniowo jednoczy się z samym sobą. Bo aby zatrzymać energię, mężczyzna musi najpierw zmierzyć się ze swoim cieniem, z tym, co ukryte w jego własnej nieświadomości. A kiedy staje do tej konfrontacji, dojrzewa. Ta dojrzałość nie potrzebuje słów ani obietnic. Jest odczuwalna. Daje kobietom poczucie opieki, poczucie bezpieczeństwa, które nie wymaga wyjaśnień. To nie siła kontroli. To siła wewnętrznej stabilności, dokładnie takiej, jakiej pragną najbardziej. I właśnie w tym momencie zaczyna się prawdziwa przemiana. Bo gdy mężczyzna zrozumie, że jego atrakcyjność nie zależy od tego, ile zrobi czy jak dobrze potrafi mówić, ale od tego, jak potrafi być obecny, otwiera drzwi do nowego świata. Świata, w którym cisza jest mocniejsza niż tysiąc słów, a spokój potrafi rozświetlić wszystko bardziej niż jakikolwiek pokaz.
Jeśli w poprzedniej części widzieliśmy, że obecność mężczyzny, który chroni swoją energię, daje kobietom poczucie bezpieczeństwa, to w kolejnym etapie ta przemiana zaczyna ujawniać się jeszcze wyraźniej. Nie w gestach spektakularnych, lecz w subtelnych sygnałach, których większość ludzi nawet nie zauważa. Carl Jung podkreślał, że umysł człowieka jest całością. Każda zmiana wewnętrzna musi więc pozostawić ślad za wewnątrz. Kiedy mężczyzna przestaje rozpraszać swoją energię i zamiast tego staje twarzą w twarz z własnym wnętrzem, jego ciało samo staje się lustrem tej przemiany. Nie musi nic mówić, wysyła wiadomość niewidzialną, a kobieta dzięki intuicji odczytuje ją szybciej niż ktokolwiek inny. We współczesnym świecie wielu mężczyzn sądzi, że aby być zauważonym, trzeba mówić głośniej, działać mocniej, przyciągać uwagę gestami często sztucznymi. Tymczasem kobiety wrażliwe przyciąga coś zupełnie innego. Nie hałas, lecz naturalna cisza. Nie obietnice pełne kwiecistych słów, lecz spokojne spojrzenie i powolny, świadomy gest.
Mężczyzna, który chroni swoją energię, nosi w sobie samokontrolę i kobieta wyczuwa ją jak niewidzialny mur, mur, który chroni, który daje oparcie, choć nie trzeba tego udowadniać. Przypomina mi się historia przyjaciela, który po osobistym kryzysie całkowicie zmienił swoje życie. Zrezygnował z dawnych nawyków, nocnego czuwania, uzależnienia od mediów społecznościowych, powierzchownych relacji. Zaczął ćwiczyć, medytować i praktykować zatrzymywanie energii życiowej. Opowiadał mi później, nie próbowałem zmienić swojego zachowania, a jednak ludzie mówią, że jestem kimś zupełnie innym. Kobiety z jego otoczenia zaczęły zauważać, że czują się przy nim swobodnie, nawet gdy tylko milczał i słuchał. Jedna z nich powiedziała, on nigdzie się nie spieszy i właśnie to sprawia, że mu ufam. To była intuicja w działaniu. Nieświadome rozpoznanie, że ten mężczyzna nie daje się porywać chaosem świata. Jung analizował, że intuicja kobiet wyrasta z nieświadomości zbiorowej. Przez tysiące lat musiały rozpoznawać, kto potrafi chronić, kto zapewni bezpieczeństwo rodzinie i dzieciom. Dlatego nawet dzisiaj, w nowoczesnym świecie, gdzie fizyczna ochrona nie jest już najważniejsza, ten instynkt wciąż działa i prowadzi kobiety do mężczyzny, który zachowując energię, staje się mniej impulsywny, mniej poddany chwilowym pragnieniom, a więc bardziej godny zaufania. Jung powtarzał, milczenie mężczyzny może mieć większą moc niż najpiękniejsze słowa. Ale to nie jest pustka, to cisza nasycona energią, jak pauza w muzyce, która sprawia, że cała melodia nabiera znaczenia. Kiedy mężczyzna siedzi spokojnie, w pełni obecny w sobie, kobieta czuje to jako znak, on nie jest poruszany przez każdy podmuch i jego spokój udziela się jej. To komunikacja bez słów, gdzie energia mówi głośniej niż język. Na co dzień różnicę tę widać od razu. Mężczyzna niespokojny zdradza się w pospiesznym kroku, w oczach, które błądzą, w wymuszonym uśmiechu. Ten, który chroni swoją energię, porusza się inaczej, powoli, ale pewnie. Patrzy prosto, lecz nie narzuca się. Uśmiecha się lekko, lecz szczerze. To właśnie takie detale kobiety wychwytują intuicyjnie, jak mikrosygnały ciała, które bada dziś nauka, a które Jung rozumiał dawno temu, są odbiciem harmonii wewnętrznej. Nie można ich jednak udawać. Możesz próbować kopiować język ciała, możesz trenować pozę spokoju, ale jeśli wewnątrz czai się napięcie, kobieta od razu poczuje dysonans. Jung mówił, nieświadomość zawsze znajduje sposób na się ujawnienie. Dlatego tylko prawdziwa praca nad sobą, konfrontacja z własnym cieniem może stworzyć przemianę trwałą.
A wtedy kobieta nie tylko widzi, ale całym sobą czuje, że ten mężczyzna jest inny. I właśnie tu tkwi sedno. To nie gra w udowienie, nie powierzchowne sztuczki budują przyciąganie, lecz bezpieczeństwo, które mężczyzna emanuje naturalnie. Kobieta ufa mu nie dlatego, że obiecuje, ale dlatego, że jego spojrzenie, jego ciało, jego cisza mówią wszystko. To moment, w którym mężczyzna zaczyna istnieć na nowym poziomie. Obecność nie przez robienie czegokolwiek, lecz przez bycie sobą. W pełni. Język ciała jest najuczciwszym lustrem wnętrza. I właśnie tutaj zmiana w mężczyźnie, który chroni swoją energię, staje się najbardziej widoczna. Carl Jung mówił, że cień, czyli ta część nieświadomości, której nie uznajemy, zawsze szuka sposobu, by wyrazić się na zewnątrz. Mężczyzna, który rozprasza energię, często nosi w sobie ukryte napięcie. Widać je w oczach uciekających w bok, w kroku niepewnym, w dłoniach, które nerwowo wykonują zbędne ruchy. Odwrotnie jest z tym, który nauczył się zatrzymywać energię. On wnosi ze sobą harmonię między umysłem, ciałem i duszą. I ta harmonia objawia się w języku ciała. Naturalnym, spokojnym, pozbawionym sztuczności. Wyobraź sobie spotkanie, w którym wszyscy są spięci i pośpieszni, a pośród tego zgiełku siedzi mężczyzna, ramiona rozluźnione, spojrzenie spokojne, oddech równy. Nie mówi wiele, ale sama jego obecność sprawia, że całe pomieszczenie wydaje się lżejsze. To przykład, jak język ciała może nieść energię, a kobiety są mistrzyniami w jej odbieraniu. Zwracają uwagę na to, jak stąpasz, nie spiesząc się, ale pewnie. Jak twoja szczęka pozostaje rozluźniona zamiast zaciśnięta. Te drobne sygnały składają się na całość, obraz człowieka opanowanego, spokojnego, który nie poddaje się niewidzialnym lękom. Mam przyjaciela, który opowiadał podobną historię. Nie był ani wyjątkowo przystojny, ani szczególnie towarzyski, ale kiedy zaczął medytować i praktykować zatrzymywanie energii, zauważył, że ludzie reagują na niego inaczej. Nie zmienił ubrania, nie zmienił sposobu mówienia, a jednak kobiety w pracy zaczęły same do niego podchodzić, rozmawiać, prosić o opinię, a czasem po prostu siadać obok. Jedna z koleżanek powiedziała wprost: przy nim czuję się spokojniejsza. To właśnie dowód, że jego język ciała uległ przemianie, że wewnętrzny spokój zaczął emanować w postawie, w oczach, w uśmiechu.
Jung pisał, że gdy mężczyzna pojedna się ze swoją animą, czyli żeńskim pierwiastkiem w psychice, nie musi już niczego udowadniać ani tłumić. Wtedy jego ciało staje się miękkie, lecz silne, jak woda. Potrafi płynąć delikatnie, ale ma moc, by kształtować skałę. To właśnie ta jakość sprawia, że kobiety czują fascynację, choć same nie potrafią jej nazwać. Nie powiedzą, to język ciała. Powiedzą po prostu, on jest inny. Pamiętam też kurs medytacyjny, w którym brałem udział. Był tam mężczyzna, który niemal w ogóle się nie odzywał. Siedział cicho, praktykował, ale gdy zapytano uczestników o odczucia przy nim, większość odpowiedziała, jego spokój udziela się innym. Jedna z koleżanek wręcz powiedziała, czuję, jakbym mogła się na nim oprzeć, choć nie zamieniła z nim ani słowa. To dowód, że prawdziwa obecność nie leży w tym, co mówimy, lecz w tym, jak całe ciało odzwierciedla harmonię wewnętrzną. Współczesna nauka tłumaczy to mikroekspresjami, drobnymi ruchami twarzy czy postawy, które inni wyłapują podświadomie. Ale Jung rozumiał, że to coś głębszego, język nieświadomości. Im bardziej mężczyzna zatrzymuje energię i mierzy się ze swoim cieniem, tym spokojniejsze staje się jego nieświadome, a ten spokój emanuje na zewnątrz jako sygnał, którego kobieta nie przeoczy. Jednego nie da się obejść, tej przemiany nie da się udawać. Możesz kopiować pozę, wpatrywać się w oczy, kontrolować oddech, ale jeśli w środku panuje chaos, kobieta natychmiast wyczuje niespójność. Nie musi tego rozumieć, jej ciało reaguje niepokojem, dyskomfortem. Dlatego tylko mężczyzna, który naprawdę przeszedł drogę zatrzymywania energii i pojednania z własnym wnętrzem, nosi w sobie język ciała, który staje się najmocniejszym dowodem jego dojrzałości. Na tym etapie zmiana już nie jest ulotnym wrażeniem, staje się częścią jego aury i sprawia, że kobieta nie potrzebuje słyszeć o jego osiągnięciach czy statusie. Wystarczy, że jest blisko. Bo to właśnie siła niewidzialnego języka, języka, w którym ciało mówi wszystko, czego słowa nie potrafią.
Jest coś niezwykłego, co większość wrażliwych kobiet potrafi wyczuć. Aurę, trudną do nazwania, otaczającą mężczyzn, którzy naprawdę są połączeni ze swoim światem wewnętrznym. To nie jest żadna mistyczna poświata jak w legendach czy baśniach, lecz energia, która gromadzi się, przemienia i emanuje ze spokojnego wnętrza. Kiedy mężczyzna przestaje trwonić swoją życiową siłę na krótkotrwałe przyjemności i puste gonitwy za pragnieniami, ta energia osiada, jak woda, która staje się przejrzysta. I właśnie z tej ciszy rodzi się naturalna aura tajemniczości, taka, która jednocześnie intryguje i przyciąga.
Ta tajemnica nie wynika z tego, że mężczyzna coś ukrywa. Wręcz przeciwnie, rodzi się z autentyczności. On nie potrzebuje opowiadać o sobie wszystkiego. Nie musi epatować osiągnięciami ani kreować fałszywego wizerunku. Kiedy wybiera milczenie, nie dlatego, że nie ma nic do powiedzenia, lecz dlatego, że nie widzi sensu marnować słów, by zdobyć uznanie. To właśnie ta pustka sprawia, że inni zaczynają pytać, co kryje się w jego wnętrzu. Dlaczego potrafi stać spokojnie, a mimo to emanuje siłą? A kobiety, dzięki swojej intuicji, czują tę aurę najdokładniej. Ona budzi ciekawość, ale też daje poczucie bezpieczeństwa, bo nie jest groźna. Przypomina raczej nieodkryty ląd. Pamiętam prawdziwą historię z pewnej małej wioski w Europie tuż po drugiej wojnie światowej. Kiedy żołnierze wracali do domu, większość z nich była wyczerpana ciałem i duchem. Ale był tam pewien mężczyzna, chudy, niewyróżniający się sylwetką, cichy, a jednak wzbudzał większy szacunek niż wszyscy inni. Nie opowiadał o bitwach, nie chwalił się odwagą, po prostu żył spokojnie. Jego spojrzenie było głębokie, a krok powolny. Kobiety mówiły, że kiedy przechodził obok, czuły się bezpieczne, jakby niewidzialny mur je chronił. Nie mięśnie, nie piękne słowa czyniły go atrakcyjnym, ale energia, którą przyniósł ze swoich zmagań z lękiem, śmiercią i własnym światem. Carl Jung podkreślał, że wszystko, co przeżywamy w nieświadomości, ból i przebudzenie, zostaje odciśnięte w naszej obecności. Mężczyzna, który spojrzał w otchłań własnej duszy, już nigdy nie będzie taki sam. Nawet jeśli nie opowiada swojej historii, inni czują to w jego milczeniu, w jego oczach, gdzie światło i ciemność splatają się ze sobą, a kobiety, dzięki swojej intuicji, wyczuwają to pierwsze. Współcześnie wielu mężczyzn próbuje imponować majątkiem, statusem albo zręcznymi słowami. Ale prawdziwa siła przyciągania nie leży w tym, bo jeśli opierasz swoją atrakcyjność na pieniądzach czy pozycji, ona zawsze jest krucha, istnieje tak długo, jak długo to posiadasz. Tymczasem mężczyzna emanujący aurą tajemniczości z wnętrza nie potrzebuje żadnych ozdób. Jego siła rodzi się z duchowej niezależności, nie ulega opiniom innych, nie szuka aprobaty tłumu, bo jego moc tkwi w środku. Jung nazwał to znakiem procesu indywiduacji, podróży, podczas której człowiek staje się naprawdę sobą, przestaje żyć według narzuconych wzorców. Mężczyzna, który wszedł na tę drogę, wyróżnia się w sposób rzadki i niepowtarzalny. To różnica, którą kobiety czują najbardziej. Ona nie jest krzykliwa, nie jest ostentacyjna, przypomina raczej górę, cichą, tajemniczą, a jednak pełną majestatu.
Jeśli się przyjrzeć, wielkie postaci w historii zawsze niosły w sobie taką aurę. Gandhi, drobny, lecz o spojrzeniu przenikliwym. Leonardo da Vinci, milczący, pogrążony w świecie twórczości. Oni nie musieli krzyczeć, by przyciągać uwagę. To skupienie na wnętrzu czyniło z nich centrum świata. Tajemnica nie była dla nich grą, lecz naturalnym skutkiem nagromadzonej i ukierunkowanej energii. Dlatego, gdy mężczyzna zanurza się w swój wnętrzny świat, dba o duszę, strzeże i pielęgnuje energię, ta tajemniczość pojawia się sama. Nie po to, by inni zgadywali, co się w nim kryje, ale po to, by on sam stał się żywym dowodem na prawdę. Największa siła nie tkwi w tym, co pokazujemy, lecz w tym, czego nie trzeba wypowiadać, a inni i tak to czują.
Jest taki moment w wewnętrznej podróży mężczyzny, kiedy energia, przechowywana i przekształcana wystarczająco długo, zaczyna prowadzić go do głębokiego poziomu, który Carl Jung nazywał archetypem świętej męskości. Nie jest to męskość dominująca, narzucająca się czy zmuszająca innych do posłuszeństwa, lecz męskość o charakterze opiekuńczym, wspierającym i kochającym. Silna, lecz nie sztywna, łagodna, lecz nie słaba. W tym stanie mężczyzna przypomina potężne drzewo, wystarczająco mocne, by chronić przed wiatrem i deszczem, a jednocześnie otwarte, by ptaki mogły budować w nim gniazda. To właśnie połączenie siły i wyrozumiałości tworzy szczególny rodzaj przyciągania, w którym kobieta nie czuje się zawłaszczona, lecz uhonorowana w samej swojej obecności. Jung mówił, że prawdziwa miłość rodzi się jedynie wtedy, gdy dwie dusze spotykają się w wolności, nie rozpuszczając się tak, by stracić własne ja i nie powstrzymując wzajemnego rozwoju. W życiu codziennym możemy dostrzec przejawy świętej męskości w dobrze znanych postaciach. Pomyśl o ojcu, który jest gotów ciężko pracować, by utrzymać rodzinę, ale jednocześnie potrafi słuchać i rozumieć drobne marzenia swoich dzieci. Pomyśl o nauczycielu, surowym w dyscyplinie, lecz cierpliwym w prowadzeniu ucznia przez jego własne lęki. Albo po prostu wyobraź sobie mężczyznę, który potrafi siedzieć obok ciebie w ciszy, bez oceniania, bez narzucania się, obecny jak bezpieczna przystań, w której możesz się schronić. Te obrazy są dowodem na jedność siły i miłości, czegoś, co Jung uważał za osiągalne dla każdego mężczyzny, jeśli tylko nauczy się chronić i przekształcać swoją życiową energię.
Słyszałem kiedyś historię o pewnym mężczyźnie z małej wioski. Nie był bogaty ani też sławny, był zwykłym cieślą. A jednak wszyscy go podziwiali, nie za to, co posiadał, lecz za sposób, w jaki był obecny. Kobiety, mijając go na ulicy, mówiły, że wystarczyło spojrzeć na niego, by poczuć niewytłumaczalny spokój. Dzieci biegły do niego nie dlatego, że rozdawał cukierki, lecz dlatego, że w jego oczach i głosie czuły ciepło. On niczego nie musiał udowadniać, nie musiał chwalić się majątkiem czy pozycją, a jednak jego wewnętrzna cisza sprawiała, że inni czuli się podniesieni i chronieni. To jest właśnie siła mężczyzny, który nauczył się panować nad swoją energią i wkładać ją w to, co trwałe, zamiast marnować w chwilowych przyjemnościach. Najważniejsze jest to, że kobiety poprzez intuicję zawsze wyczuwają tę różnicę. Może nie ubierają jej w słowa, ale wiedzą, kto próbuje jedynie zrobić wrażenie powierzchownością, a kto naprawdę kroczy drogą wewnętrznej dojrzałości. Trwałe przyciąganie mężczyzny nie rodzi się z technik flirtu, efektownego ubrania czy słodkich obietnic. Rodzi się z umiejętności panowania nad życiową energią, z tego, że potrafi być na tyle silny, by chronić, na tyle wyrozumiały, by rozumieć i na tyle wolny, by kochać bez zawłaszczania. To właśnie taki rodzaj przyciągania sprawia, że kobieta nie tylko chce być blisko, lecz pragnie pozostać na długo, bo znajduje w nim i bezpieczeństwo, i inspirację do rozwoju. Lekcja płynąca z tego wszystkiego jest prosta. Zachowywanie i przekształcanie energii nie tylko czyni mężczyznę bardziej atrakcyjnym w oczach kobiety, lecz przede wszystkim pozwala mu odnaleźć równowagę i wolność we własnym życiu. Gdy mężczyzna uczy się zwracać ku wnętrzu, łączyć się ze swoim wewnętrznym światem i pielęgnować energię, buduje nie tylko pełniejsze życie uczuciowe, ale także odnajduje głębszy sens istnienia. A jak podpowiadał Jung, ta podróż nie służy jedynie temu, by przyciągać innych, lecz by mężczyzna powrócił do swojej prawdziwej natury, miejsca, w którym siła i miłość stapiają się w cichą, lecz wieczną energię.